Witam Was bardzo serdecznie w serialowym rozkładzie jazdy na czerwiec. Zaraz przejdziemy oczywiście do naszej listy najciekawszych premier i powrotów tego miesiąca, który się właśnie rozpoczął. Oczywiście pełną listę znajdziecie w opisie tego wideo, ale mam dwie rzeczy do dodania, ponieważ majowy rozkład jazdy troszkę nam się zmodyfikował w praniu. Po pierwsze, z ramówki Prime Video konkretnie, zniknął serial pod tytułem The Last Narc, dokumentalny. Pytacie, piszecie, coż to takiego się wydarzyło? No, okazuje się, że nie było to w ogóle od nas zależne, nawet nie było do końca zależne od platformy, która miała ten serial pokazać, czyli od Prime Video, ponieważ serial został skasowany przez CIA. Jeśli chcecie więcej na ten temat poczytać, to poszukacie w internecie i znajdziecie. Ja o tym wspominałam ostatnio na swoim Twitterze. A druga informacja to to, że na HBO GO 28 maja pojawił się serial wyprodukowany przez platformę HBO Max, o której opowiadaliśmy niedawno w wideo. Jest to serial zatytułowany Love Life. Informacja na ten temat wpadła pod koniec maja, dosłownie tuż przed samą premierą, więc nie mieliśmy nawet jak uzupełnić tej informacji. I chciałam jeszcze Wam przypomnieć, zanim przejdziemy do naszej listy, że jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowościami serialowymi i fajnymi serialami, o których warto mówić i które warto oglądać, no to koniecznie subujcie nasz kanał i nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, dlatego że jeśli nas zasubujecie, a nie naciśniecie dzwoneczka, to nie będziecie w ogóle dostawać żadnych powiadomień. A teraz przechodzimy już do naszej listy. 13 powodów, sezon 4, ostatni, premiera 5 czerwca, Netflix. Dawno, dawno temu 13 powodów było mądrym, odważnym serialem o dorastaniu, o przemocy i o nastoletniej depresji. Po trzecim, kompletnie zbędnym sezonie stało się jednak parodią samego siebie, pogubioną, przegadaną, nadmiernie dramatyczną, w której cały sezon poświęcono na dziwaczne wybielanie oprawcy. Zwiastun czwartej serii sugeruje, że 13 powodów na koniec wybrało ścieżkę łzawego kryminału dla nastolatków i obym się pomyliła. Całe szczęście, że to już ostatnia odsłona historii Claya i jego szkolnych znajomych. Dear, nowość, miniserial dokumentalny, premiera 5 czerwca, Apple TV+. To jest dosyć nietypowa pozycja na naszej liście, dlatego że nie jest to ani serial fabularny, ani nawet jakiś odcinkowy dokument true crime. Wyprodukowany przez Apple serial Dear poświęcony jest znanym i popularnym postaciom z amerykańskiego życia publicznego i kulturalnego. Ich sylwetki poznajemy jednak nie z perspektywy ich samych, ile osób, na których życie w jakiś sposób wpłynęli i to one piszą do nich listy. Stąd właśnie tytuł Dear, który jest nieformalnym zwrotem, od jakiego zaczyna się często korespondencja. Pierwsze odcinki poświęcono takim postaciom jak Oprah Winfrey, Gloria Steinem, Spike Lee czy Stevie Wonder.
I May Destroy You, nowość, premiera 8 czerwca, HBO Go. Jeśli nawet nie wiecie, kim jest Michaela Coel, po prostu nie kojarzycie jej nazwiska, to na pewno rozpoznajecie jej twarz, dlatego że jest to bardzo charakterystyczna brytyjska aktorka, którą możecie kojarzyć z takich produkcji jak choćby Black Mirror, The Aliens czy Chewing Gum. To, czego jednak o niej nie wiecie, to tego, że jest ona również scenarzystką i poetką, a I May Destroy You to jej autorski projekt, który nie tylko napisała, ale zagrała w nim też główną rolę. Jest to oryginalnie wyglądająca i wysoko oceniana przez krytyków, którzy widzieli pierwsze odcinki, historia młodej kobiety, która zaczyna sobie uświadamiać, że padła ofiarą seksualnej napaści. Całość ma 12 odcinków. W głębi lasu, nowość, miniserial, premiera 12 czerwca, Netflix. W 2018 roku poczytny amerykański pisarz kryminałów Harlan Coben, którego pewnie wszyscy kojarzą, podpisał z Netflixem 5-letni kontrakt na adaptację aż 14 swoich powieści. Do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć dwie z tych adaptacji. Pierwsza to Safe, druga to The Stranger. Obie były anglojęzyczne, aż tu nagle mamy trzecią adaptację Harlana Cobena, tym razem polskojęzyczną pod tytułem W głębi lasu, a po angielsku The Woods. To serial w pełni polski, mimo że adaptuje anglojęzyczną prozę, wyreżyserowany przez polskich reżyserów Leszka Dawida i Bartosza Konopkę. Zagrali w nim również oczywiście polscy aktorzy, w tym m.in. Grzegorz Damięcki i Agnieszka Grochowska. My już nieco widzieliśmy, ale póki co nie możemy jeszcze nic powiedzieć, natomiast spodziewajcie się recenzji po wygaśnięciu embargo. Całość ma 6 odcinków. Marcella, sezon trzeci, premiera 14 czerwca, Netflix. Nie wiem, czy jeszcze w ogóle pamiętacie tą historię cierpiącej na wybiórczą amnezję policjantki. Marcella to brytyjski serial, którego scenarzystą i reżyserem jest Hans Rosenfeld, twórca słynnego Mostu nad Sundem. Rozgrywająca się w Londynie Marcella to kolejna produkcja z gatunku Nordic Noir, opowiadająca o pani detektyw, którą ścigają demony przeszłości. Trzeci sezon ma się skupić na genezie problemów psychicznych głównej bohaterki, pracującej tym razem jako tajna agentka. Nowy sezon, jak poprzednie dwa, ma mieć 8 odcinków. The Politician, czyli Wybory Peytona Hobarta, sezon drugi, premiera 19 czerwca, Netflix. Nie tylko Harlan Coben podpisał bardzo lukratywny kontrakt z Netflix, również Ryan Murphy wynegocjował niebagatelną sumę 300 milionów dolarów za to, że będzie produkował dla Netflixa filmy i seriale. I tak dopiero co zadebiutowało Hollywood. Teraz z drugim sezonem powraca inna produkcja Murphy'ego, która jest jednocześnie pierwszym owocem jego kolaboracji z Netflixem.
Niestety wybory Peytona Hobarta w Polsce kompletnie nie chwyciły, dlatego nie wróżę drugiej serii wielkiej oglądalności, ale może coś się zmieni i widzowie docenią to dziwaczne połączenie Glee, Mean Girls z satyrą na współczesną politykę. Perry Mason. Nowość, premiera 22 czerwca, HBO Go. My w Polsce może tego nie wiemy, ale dla Amerykanów jest to jasne jak słońce, że ten serial to kolejne podejście do reaktywacji kultowego klasyka. Pierwsza adaptacja kryminalnej opowieści opartej na opowiadaniach Earla Stanleya Gardnera o losach adwokata Perry'ego Masona powstała jeszcze w 1957 roku i była emitowana aż do 1966. W latach 70. serial wznowiono, niestety nie cieszył się już takim powodzeniem i szybko został skasowany. Powstało też 30 krótkich filmów telewizyjnych opartych na opowiadaniach Gardnera, a wreszcie w 2016 roku HBO zapowiedziało realizację miniserialu, którego scenarzystą miał być Nic Pizzolatto. Ostatecznie nie on jednak napisał serial, w którym w roli tytułowej wystąpi znany z The Americans Matthew Rhys. The Twilight Zone, sezon drugi, premiera 26 czerwca, CBS All Access. O nowej strefie mroku od Jordana Peele powiedziano już bardzo wiele rzeczy, a to, że jest zbyt polityczna i zbyt misyjna, a to, że jest wtórna, a to, że w dzisiejszej telewizji nie ma za bardzo miejsca na taką produkcję, która w niczym nie przypomina już tego niesamowitego klasyku od Roda Serlinga. Nie do końca się zgodzę. Współczesna strefa mroku jest może i trochę przyciężka przez swój misyjny przekaz, ale powierzenie jej tak zaangażowanemu twórcy jak Peele nie było przypadkowe. Sens opowieści niesamowitych nie leży bowiem w ich niesamowitości, ale w tym, że w metaforyczny sposób opowiadają o tym, co nas dotyczy. Doom Patrol, sezon drugi, premiera 26 czerwca, HBO Go. Bardzo dobrze pamiętam ten moment, kiedy widzowie zmęczeni nadmiarem kolejnych seriali superbohaterskich zaczęli odkrywać pierwszy sezon Doom Patrol. W dużym skrócie jest to parodia historii o obdarzonych nadludzkimi zdolnościami herosach, opowiedziana w przewrotny, świeży sposób. Fabułę oparto na komiksie z uniwersum DC pod tym samym tytułem, a za produkcję odpowiada Jeremy Carver, wcześniej znany m.in. jako twórca Supernatural i Being Human. Co ciekawe, drugi sezon Doom Patrol miał ruszyć wcześniej, ale w marcu przerwano zdjęcia z powodu pandemii. Jak widać jednak szybko nadrobiono straty. Dark, sezon trzeci, ostatni, premiera 27 czerwca, Netflix. Mało jest seriali, które z taką drobiazgowością, pieczołowitością podchodzą nie tylko do fabuły serialu, ale też na przykład do tego, w jakim terminie zadebiutuje. A ostatni finałowy trzeci sezon Dark nieprzypadkowo pojawi się na platformie Netflix 27 czerwca i jeśli oglądacie ten serial, to na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dark już w pierwszym sezonie udowodniło, że jest niezwykle ambitnym przedsięwzięciem, ale to trzeci sezon, który ma historię zamknąć, będzie z tej perspektywy najtrudniejszym zadaniem. Bo czy uda się konsekwentnie to wszystko rozwiązać? Zwiastun sugeruje, że czeka nas tu dużo więcej science fiction niż poprzednio. Osobiście liczę jednak, że efekty nie zastąpią tego, co zawsze było najmocniejszą stroną Dark, czyli po prostu scenariusza. I tu muszę jeszcze wspomnieć o czymś bardzo ważnym. W związku z premierą finałowego sezonu Dark planujemy zrobić na kanał co najmniej dwa materiały ekstra, oprócz recenzji, która będzie absolutnie na pewno. Pierwszy materiał to jakieś zestawienie wszystkich najważniejszych faktów, być może wytłumaczenie, o co w tym wszystkim chodziło. Nie mamy jeszcze do końca na to pomysłu, ale na pewno nie będziecie rozczarowani. A drugi materiał to coś, co planowaliśmy od bardzo, bardzo dawna, czyli po prostu śladami Dark. Ten projekt był planowany przez nas jeszcze w styczniu. Bardzo długo nad nim pracowaliśmy, mieliśmy już sponsorów, mieliśmy już właściwie wszystko dopięte na ostatni guzik, a potem przyszła niestety pandemia i wszystko zostało odwołane. Straciliśmy również sponsorów. Nie poddajemy się jednak. Ostatnio podczas live'a na naszym Instagramie wpadliśmy razem z Wami, z naszymi widzami, na pomysł, żeby jednak to śladami Dark nakręcić, trochę rzutem na taśmę w okolicach premiery tego finałowego sezonu, bo to ostatni dzwonek na kręcenie takiego odcinka. Po prostu pojedziemy do Niemiec w okolice Poczdamu i zrobimy co się da, żeby nakręcić jak najlepsze śladami Dark. Potrzebujemy tylko Waszego wsparcia. Mamy konto na Patronite, wiecie o tym bardzo dobrze, chociaż my o tym zazwyczaj nie mówimy. Śladami seriali realizujemy od początku za pieniądze naszych sponsorów, ale akurat tak się składa, że nie będziemy w stanie tego zrobić akurat w taki sposób w tym przypadku, bo chcemy wyjechać za jakieś 2 tygodnie, jak tylko otworzą granice i zniosą kwarantannę, żebyśmy w ogóle mogli się jakoś sensownie przemieszczać. No i nie ma szans, żebyśmy zdobyli sponsorów, więc w tym momencie po prostu będziemy Was zachęcać do robienia jakichkolwiek wpłat, jeśli oczywiście chcecie. Wiem, że to jest zły czas, wiem, że wiele osób ma w związku z koronawirusem problemy finansowe, wiemy, jak to jest, mamy świadomość, co się wokół nas dzieje, dlatego to jest propozycja tylko dla tych, którzy rzeczywiście chcą się w to zaangażować, mają W jaki sposób się zaangażować. Mówimy tutaj o kwocie 10 zł i więcej. To jest kwestia uznaniowa. Ile wpłacicie, tyle będzie. My możemy Wam się odwdzięczyć po pierwsze kręcąc ten odcinek, po drugie zapraszając Was do grupy VIP na Facebooku, gdzie będziemy wrzucać dodatkowe materiały tylko dla naszych sponsorów. No plus oczywiście znajdziecie się na końcu odcinka. Jak mówię, to jest kwestia uznaniowa, 10 zł wzwyż i tyle. Potrzebujemy Waszego wsparcia, bo to jednak jest wyjazd za granicę, jednak chcemy to zrobić jak najlepiej. Chcemy na przykład zatrzymać się w hotelu, w którym kręcone były zdjęcia do Dark, a on niestety nie jest jakiś super tani, więc no musimy mieć po prostu na to środki finansowe. I to jest apel właściwie taki do Was. Linka do naszego Patronite'a znajdziecie w opisie tego wideo, tam zresztą, gdzie znajdziecie pełną listę premier i powrotów na miesiąc czerwiec. Jeżeli jakichś tytułów zabrakło, to oczywiście dopisujcie, bo jak mówię, teraz jest taki chaos, że trudno się w tym wszystkim połapać. Tyle jeśli chodzi o czerwcowe premiery, tyle jeśli chodzi o wszystkie ogłoszenia parafialne z naszej strony. Dzięki wielkie, pamiętajcie, żeby nas subować, pamiętajcie, żeby zostawić lajka pod tym wideo i wpadajcie na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka, ponieważ tam dzieją się również czasami jakieś ciekawe rzeczy. Dzięki.